Brzeskim, którego ówczesnym dyrektorem był obecny tu mój tato Marian Kosiński. Zespół początkowo muzykował na fletach prostych. Była to grupa chłopców, którzy czytali pierwsze nutki pod okiem instruktora. I jeszcze chciałam prosić tu najpierw Eugeniusza, żeby powiedział kilka słów tutaj, słowa wstępnego.
Teraz koncertujmy.
Zapraszamy w takim razie do wysłuchania pierwszej melodii. Jest to walc o miłości ziemi rodzinnej. Tej miłości nikt nie weźmie nam. Ogień, woda, żywioł nie tknie jej. Myślą każdy będzie brał.